Hejka, dzisiaj mamy wznowienie zdrapki Mega Pensja. Zdrapkę każdy zna. Yy, tak się prezentują stopnie. Oczywiście najfajniej byłoby znaleźć tutaj dwa razy napis pens, Mega Pensja. Wtedy mamy to, co tutaj jest właśnie napisane przez pięć lat <clears throat> co miesiąc. Fajnie by było. Ale okej, póki co skupmy się na czymś bardziej osiągalnym, chociaż taką stówkę. Wkład mój to trzydzieści złotych, więc nawet jakby wyszło na zero, byłoby fajnie. Ale nie wiem, lubię tą zdrapkę, ale dzisiaj nie czuję jakoś tej premiery. Oby nie było samych pustaków. No jak będą, no to trudno, nic się nie stanie. Będziemy próbować dalej. Chociaż Mega Pensję lubię, więc mogłaby coś dać, żebym bardziej ją lubiła, ale nie przestanę jej lubić, więc... No ale to nie znaczy, że ma tu nic nie być, bo może zdrapki słuchają, nie wiem. Tak czy siak to mam mm, zdrapkę z numerem czwartym, piątym i szóstym, czyli po kolei. Yy, ostatnio coś mam, te piątki i szóstki na kanale, na premierze właśnie. Zobaczymy, czy tym razem będzie szczęśliwe. Yy, piątka i szóstka, czy będą szczęśliwe, no bo ostatnio były. Piątka chyba. Znaczy w sumie piątka i szóstka, bo piątka chyba dała zwrot, a szóstka dała pięćdziesiąt złotych, czy na odwrót, nieważne. Dzisiaj zajmujemy się Mega Pensją, a więc zapraszam na draping. Tak z ciekawości sprawdziłam tą kasę, kasę. No i to jednak ta lepsza wygrana była zdrapca z numerem sześć. A póki co mamy czwóreczkę, więc fajnie. Fajny numer, zobaczymy, czy będą korzystne dla mnie. Yy, szukamy siedemnastki, dziewiątki, trzynastki, czterdziestki jedynki i trzydziestki jedynki. No okej, a u mnie mamy tak czterdzieści pięć, dwadzieścia sześć, czternaście, czyli obok. O, jest trzynaście. Okej, to Mega Pensa tutaj ładnie czyni honory. Nie pozwala o sobie źle pomyśleć, więc fajnie. Siódemka. O, dziewiątka jest. <laughs> Okej. Nie ma katastrofy już. czterdzieści dwa, trzydzieści dwa, piętnaście. Tutaj mamy dwudziestkę trójkę, trzydziestkę szóstkę, Okej, czterdzieści dziewięć. Napis Mega Pensja. Musiałam zatrzymać, bo mi tutaj statyw leciał i stolik nawet. Więc dzisiaj tak właśnie mega. Skoro mega pensja, no to mega zdarzenia. osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery i czterdzieści trzy. Czyli jeżeli nie pominęłam czegoś, to mamy dwie wygrywające liczby. Pod trzynastką mamy dyszkę i pod dziewiątką mamy też dyszkę. Czyli dwadzieścia złotych, więc e, brakuje mi tylko dyszki, żeby draping był za darmo. Więc e, nie jest źle, fajnie nawet. Nie spodziewałam się, nie czułam jakoś tej premiery, a jednak jakoś będzie to wyglądać. Ok, no to my mamy teraz piątkę, zdrapkę z numerem pięć. No i szukamy. Szukamy osiemnastki, a tam siedemnastki szukaliśmy. <clears throat> trzydzieści cztery, szesnaście, dziewiętnaście nawet i jedenaście. Takie dość niskie poza trzydziestką czwórką. A mamy czterdzieści siedem, dwadzieścia sześć, cztery, siedemnaście, ale tutaj nie ma jej. W poprzednim było trzydzieści jeden. E, tu mamy czterdzieści trójkę, nie mamy takich wysokich już. Mm. Jedynka, trzynaście było w poprzedniej i nam dało właśnie wygraną. Mamy mega pensję po raz pierwszy, jakby tutaj była po raz drugi na przykład. O, to już byłoby bardzo fajnie. dwanaście, dwadzieścia cztery, czternaście, trzydzieści dziewięć i czterdzieści. No, na to wygląda, że ta jest akurat pusta, ale nie przejmuję się już tak bardzo. No to mamy jeszcze jedną z numerem szóstym. Szukamy właśnie takich liczb. A u mnie trzydzieści osiem, szóstka, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia osiem, dwójka, mm, dziewiątka to nie tutaj, w poprzednim była trzydzieści dziewięć, o, mega pensja znowu, Mary z kanału Mary i Mario nie lubi właśnie takiego pola. W sensie, że jest napis, bo marnuje to pole. No, Mario pewnie też nie lubi, ale bardziej mi utkwiło, że Mary właśnie się to nie podoba. Nie dziwię się wcale, bo to jest takie... No chyba, że drugi byłby napis. Oj, to by się podobało wtedy. osiemnaście. Chyba już nic nie będzie, ale i tak jestem zadowolona. trzydzieści dwa, czterdzieści jeden i trzydzieści jeden. No to wychodzi, że jest pustak. Mm. Teraz zrobimy podsumowanie, ale zanim podsumowanie, to napiszcie mi, czy lubicie właśnie Mega Pensję, czy dobrze ją wspominacie, czy drapiecie i nic nie możecie wydrapać. No, chętnie poczytam. Ok, przechodzimy do podsumowania. Podsumowanie jest takie, że na trzy zdrapki wygrała jedna, dwadzieścia złotych, czyli jestem tylko dyszkę na minusie. Chociaż wiadomo, lepszy byłby draping za darmo albo na plusie, ale i tak nie jest, nie ma tragedii, więc ja się cieszę. No to dziękuję za oglądanie i życzę miłego wieczoru. Pa!